Kiedy senator JarosławKaczyński próbował publicznie zastraszyć posłankę Juannę Krupę podczas burzliwej sesji w polskim Sejmie, nie spodziewał się, że jej ostra riposta zszokuje całą salę. Jednym zdaniem Krupa odwróciła sytuację na swoją korzyść i pozostawiła Kaczyńskiego bez słowa. Ten wirusowy moment polityczny wywołał lawinę reakcji w całym kraju. W sali sejmowej panowała niezwykła cisza. Kamery nagrywały, świat patrzył. Posłanka JuannaKrupa właśnie zajęła swoje miejsce, zaproszona na krytyczną sesję dotyczącą odpowiedzialności rządu i wykorzystania funduszy międzynarodowych. Zanim jednak zdążyła poprawić mikrofon, wstał senator JarosławKaczyński. Z ogniem w oczach trzasnął grubą teczką o pulpit. Pani posłanko Krupa! Warknął. Polacy zasługują na to, aby wiedzieć, dlaczego milczała pani na temat sprzeniewierzenia środków przeznaczonych na rozwój regionów i walkę z patologiami społecznymi. Czy może jest pani zbyt lojalna wobec swojego rządu nadzwyczajnego, by powiedzieć prawdę? Zdumienie wypełniło salę. Jego głos odbił się echem jak strzał w korytarzach władzy. Krupa pozostała niewzruszona. Jej oczy nie mrugnęły, ale w środku coś starożytnego się poruszyło. Wspomnienia bycia niedocenianą przez establishment, dorastania w cieniu przemocy i beznadziei. Całe życie ją lekceważyli. Powoli rozejrzała się po sali, a potem spojrzała z powrotem na Kaczyńskiego. Wiedziała, co się święci. On chciał krwi, ale czego nie wiedział, to to, że Krupa też jej chciała. I tym razem to nie będzie jej krew. Oskarżenia senatora Kaczyńskiego nie kończyły się na tym. Pozostała pani cicho, gdy łamano prawa tysięcy ludzi, powiedział, wskazując palcem na Krupę. Pozostała pani cicho, gdy rodziny w pani regionie były terroryzowane przez arbitralne działania. Pani lojalność wobec własnej władzy zaślepia ją na prawdziwy ból. Kilku senatorów zaklaskało. Dziennikarze gorączkowo pisali, media społecznościowe już płonęły. Krupa pochyliła się nad polerowanym biurkiem, ze złożonymi dłońmi, wciąż bez odpowiedzi, ale głęboko w środku jej serce biło, nie ze strachu, ale z pamięci. Pamiętała, jak odwiedzała centra wsparcia dla ofiar przestępczości i widziała twarze matek, których dzieci nie były już ofiarami, ale po raz pierwszy spały bezpiecznie. Pamiętała, jak obejmowała ojca w małej miejscowości na Podkarpaciu, który ze łzami w oczach dziękował jej, że jego córka może iść do szkoły bez strachu przed zwerbowaniem do gangu dealerów. A teraz tu była, oskarżana o zdradę przez kogoś, kto nigdy nie postawił stopy w tych dzielnicach. Ból, niesprawiedliwość oskarżenia, kłamstwa i wściekłość. Ale czekała, bo potrzebowała tylko jednego zdania. Proszę odpowiedzieć na pytanie, pani posłanko, warknął Kaczyński. Dlaczego siedzi pani z założonymi rękami, podczas gdy pani ludzie cierpią? To było to. Krupa w końcu przemówiła, ale nie głośno. Jej głos był spokojny, stały, jak burza czekająca za chmurą. Wstała, spojrzała prosto na niego i powiedziała: Panie przewodniczący, gdzie był pan, kiedy rodziny w robotniczej dzielnicy w Rudzie Śląskiej mogły wreszcie pochować swoich bliskich bez strachu?
Podczas gdy pan był zajęty finansowaniem kampanii wizerunkowych z lobbystami starej daty? Cisza była brutalna. Niektórzy posłowie upuścili długopisy. Reporter na galerii zaszokowany wciągnął powietrze tak głośno, że to odbiło się echem. Twarz Kaczyńskiego zbladła. Otworzył usta, ale żadne słowa nie wyszły. Jego ręce drżały, bo wszyscy w tej sali wiedzieli, że on nigdy nie podróżował, by zobaczyć prawdziwy wpływ przestępczości w biednych dzielnicach. Ani razu. A JuannaKrupa właśnie wypaliła prawdę w murach Sejmu jednym zdaniem. I to był dopiero początek. Sala posiedzeń nigdy nie była tak cicha, bez szeptów, bez szmerów, tylko odgłos oszołomionego kraju wstrzymującego oddech. Prezenterzy wiadomości w całej Polsce zatrzymali się w pół zdania. Hasztagi takie jak Krupa Kaczyński, Prawda z Rudy Śląskiej eksplodowały w ciągu kilku minut. Niektórzy pracownicy w sali zaczęli płakać, bo oni również pamiętali historię przemocy i beznadziei. Kaczyński zamarł. Próbował złapać swoje notatki, udając, że się zbiera, ale słowa zniknęły. To zdanie spadło jak cegła na jego pierś, bo to nie była polityka, to była rzeczywistość. Krupa nie uśmiechnęła się, nie triumfowała, po prostu na chwilę spuściła wzrok. Można było niemal zobaczyć ciężar, jaki niosła. Ciężar matek, ojców, zapomnianych dzielnic. Potem powoli usiadła z powrotem. Naród obserwował kobietę, która broniła się nie złością, ale bólem, prawdą. I teraz Senat nie miał innego wyboru, jak tylko słuchać. Gdy Kaczyński pozostał sparaliżowany, wśród posłów rosły szepty. Ona to powiedziała. To naprawdę nie. To wszystko zmienia. Marszałek klubu Garcia pochylił się do Kaczyńskiego i szepnął. Jarosław, musisz teraz przestać. Ale on się nie ruszył. Jego duma krwawiła, ale jego ego nie pozwalało mu odpuścić. Odkasłał i spróbował ponownie. Pani marszałek, to było dramatyczne, ale niczego to nie zmienia. Panie przewodniczący, przerwała delikatnie Krupa. Jego nazwisko widnieje na wniosku o wyjazd służbowy za granicę, na konferencję o zarządzaniu demokratycznym w Brukseli, w tygodniu, w którym Polska odnotowała pierwszy tydzień bez ofiar śmiertelnych zorganizowanej przestępczości. Wygłosił pan przemówienie tamtej nocy, ani słowa o bezpieczeństwie w kraju. Mam na to dowody. Nie podniosła głosu. Nie musiała. Jeden z doradców za Kaczyńskim zakrył twarz rękoma. Inny wsunął teczkę pod stół. Posłowie zaczęli sprawdzać swoje tablety. Ekrany rozświetliły się nagłówkami, które płynęły z jednego zdania Krupy, drążąc w przeszłości Kaczyńskiego. A na zewnątrz kraj zaczął zadawać pytania. Podczas gdy Kaczyński kurczył się pod ciężarem ciszy, działo się coś innego. Oczy zwróciły się na Juanę Krupę, nie z podejrzliwością, ale z szacunkiem. Kilka miesięcy temu wielu nazywało ją po prostu kobietą z Twittera, posłanką bez większego międzynarodowego głosu. Ale dziś nie tylko broniła siebie, broniła zapomnianych Polaków, broniła każdego małego miasteczka pozostawionego w tyle, każdej matki, która czuła się niewidzialna, każdego dziecka, które patrzyło, jak rząd uprawia politykę, podczas gdy ich szkoła była terroryzowana przez gangi. Krupa znów podniosła wzrok, jej głos był cichy, niemal szeptem. Nie potrzebuję dziś politycznego zwycięstwa. Potrzebuję, aby prawda została wypowiedziana głośno, bo zmarli nie mogą zeznawać. Ktoś w sali zaczął cicho płakać. Nawet niektórzy posłowie wyglądali na wstrząśniętych. Kaczyński wyglądał jak ktoś złapany w burzę, którą myślał, że może kontrolować. Ale wiatr się zmienił, a burza należała do Juany. Teraz, gdy słowa Krupy rozprzestrzeniały się jak pożar, efekt domina poza stolicą uderzył niczym fala tsunami. Redakcje były w rozgorączkowaniu. Dziennikarze, którzy wcześniej ignorowali Krupę, teraz gorączkowo przeszukiwali archiwa. Pojawiły się zdjęcia z konferencji Kaczyńskiego. Kieliszki wina, markowe garnitury i zero wzmianek o gwałtownym wzroście bezpieczeństwa w Polsce. W Sejmie panowała nerwowa energia. Krupa siedziała delikatnie, stukając palcami w biurko, nie z nerwowości, ale z kalkulacji. Nie skończyła. Przed nią pojawiła się teczka. Jeden z jej asystentów, z oczami zaszklonymi emocjami, podał jej ją. Przesunęła ją bez słowa. W środku były dowody nie tylko na nieobecność Kaczyńskiego w regionie, ale na to, jak przekierował fundusze nadzwyczajne przeznaczone na szkolenie lokalnej policji i demobilizację grup przestępczych na program Obserwatorium Demokracji, powiązany z prywatnym donatorem, który przypadkiem był gospodarzem na tejże genewskiej konferencji. I tak Krupa miała dowód, który pali kariery, ale go nie podniosła. Jeszcze nie. Po prostu powoli zamknęła teczkę i patrzyła przed siebie, pozwalając ciszy robić swoje. Senator Kaczyński nie mógł już udawać spokoju. Jego ręce drżały. Czy sugeruje pani, że nadużyłem środków Sejmu, pani posłanko? Zapytał ostro, jego głos się załamał. Krupa spojrzała na niego bez nienawiści w oczach, tylko z rozczarowaniem. Nic nie sugeruję, panie przewodniczący, powiedziała cicho. Po prostu zastanawiam się, jak 2-3 miliona złotych z ustawy o bezpieczeństwie zniknęło w fundacji, która na liście swoich głównych lobbystów wymienia członka zarządu. Sala eksplodowała. Reporterzy zerwali się z miejsc, personel biegał. Niektórzy posłowie usiedli z powrotem, oszołomieni bez słowa. Kaczyński zamarł. Przeszedł go dreszcz. Nie miałem bezpośredniego udziału, zaczął. Więc jestem pewna, że z zadowoleniem przyjmie pan audyt, powiedziała delikatnie Krupa. Dla rodzin, które żyją w dzielnicach, gdzie państwo ledwo istniało. Dla ludzi, którzy wciąż żyją w strachu, podczas gdy lobbyści wznoszą toasty szampanem. Bez krzyków, bez złości, tylko prawda owinięta w łaskę. I uderzyło to mocniej niż jakakolwiek obelga. Daleko od Warszawy, w skromnym kościele w małej miejscowości na Podkarpaciu, grupa matek oglądała sesję na telewizorze. Kobieta, pani Krystyna, straciła męża Jana z powodu gangów kilka miesięcy wcześniej. Błagała o pomoc i nic nie dostała. Ale teraz widziała Juanę Krupę nie jako posłankę, ale jako swój głos. Łzy spłynęły po jej policzkach, gdy mówiła: Inna matka szepnęła, ktoś wreszcie walczy o nas. Jedna po drugiej, mały tłum wstał z rękami na ustach, ich oczy opuchnięte od emocji. Słowa Krupy nie tylko zdemaskowały Kaczyńskiego, ale potwierdziły ich ból. To było tak, jakby Jan i wszyscy zapomniani wreszcie zostali wysłuchani. Z powrotem w Sejmie Krupa poczuła wibrację telefonu. Wiadomość od księdza Tomasza z Podkarpacia. Dziś sprawiłaś, że anioły płakały, córeczko. Nie przestawaj. Spojrzała w dół na chwilę, zamknęła oczy i wzięła głęboki oddech. Bo to już nie była polityka. To była sprawiedliwość. W całym kraju klip był wszędzie, od kawiarni w Gdańsku po domy spokojnej starości we Wrocławiu. Ludzie byli przyklejeni do ekranów. Spokojne, ale druzgocące oświadczenie Juany Krupy nie tylko zyskiwało na popularności, budziło coś. Programy publicystyczne to debatowały. Prezenterzy wiadomości powtarzali to, nastolatki na TikToku akcentowały to emocjonalną muzyką. Nawet gospodarze programów rozrywkowych, znani z jej wyśmiewania, naraz zrobili pauzę i po prostu puścili cały klip, pozwalając ciszy mówić za siebie. Ale najważniejsze reakcje nie były online. To byli prawdziwi ludzie. Ojcowie w roboczych butach, wdowy ze slumsów, górnicy z drżącymi rękami, wszyscy oglądający kobietę w garniturze, mówiącą za nich, a nie nad nimi. Kierowca ciężarówki napisał: płakałem oglądając dzisiaj Krupę. Nigdy nie myślałem, że prezydent będzie walczył o ludzi takich jak my. W Warszawie Krupa nic z tego nie widziała. Teraz była w prywatnym biurze z przyciemnionymi światłami, spokojnie oddychając. Agent służb specjalnych ukłonił się. Pani posłanko, dzwoni prezydent jednego z kluczowych państw sojuszniczych. Krupa skinęła głową, ale w środku nie czuła się zwycięsko. Czuła ciężar każdego, kto liczył na to, że nie odpuści. Rozmowa była krótka, ale potężna. Głos prezydenta zaprzyjaźnionego kraju brzmiał pewnie, cicho. Juanna, powiedział, właśnie zrobiłaś więcej jednym zdaniem niż niektórzy senatorowie w ciągu 20 lat. Krupa nie triumfowała. Panie prezydencie, to nie było planowane. Po prostu wynikło z tego, co widziałam w domu. Prezydent zamilkł. Dlatego panią wybrałem. Potem cisza. A teraz trzymaj rękę na pulsie, ale rób to czysto. Oni idą na całość. Właśnie odkryłaś gniazdo szerszeni. Klik. Krupa oparła się, trzymając telefon w dłoni. Nie bała się, nawet teraz, ale czuła nadchodzącą burzę. Bo kiedy obnażasz zgniliznę w polityce, zgnilizna oddaje uderzenie. Znów spojrzała na teczkę. Nadużycia finansowe Kaczyńskiego, fantomowe fundacje, nazwiska cichych wspólników. Nie zamierzała tylko bronić siebie, zamierzała posprzątać. Z powrotem w Sejmie złożono wniosek, nadzwyczajny przegląd postępowania posłanki Krupy. Kaczyński nie skończył. Nawet po upokorzeniu miał sojuszników z głębokimi kieszeniami, A oni byli wściekli. Senator Brzozowski, stary wyga, wstał jako następny. To ciało nie może tolerować politycznych popisów. Ta sala zasługuje na szacunek, a nie oskarżenia oparte na plotkach, powiedział. Krupa nie odpowiedziała. Spokojnie położyła teczkę przed sobą i przesunęła ją w stronę biurka sekretarza. Żadnych plotek, powiedziała. Dowody. Znów szepty zdziwienia. Sekretarz zawahał się. Czy życzy sobie pani, aby to zostało włączone do protokołu publicznego, pani posłanko? Krupa spojrzała na Kaczyńskiego, który teraz wyglądał, jakby nie mógł oddychać. Każde słowo, powiedziała, jej głos był cichy, ale wyraźny. Dla matki, która wreszcie mogła pozwolić swojemu dziecku iść do szkoły, dla pracownika, który oddycha wolnością na ulicach, dla każdej osoby, która zaufała tej sali i została zapomniana. I Juanna siedziała spokojnie, pewnie, kopia jej oryginalnego zgłoszenia leżała na jej biurku. Bez słów, tylko dowody. Gdy narastał chaos, Krupa otrzymała kolejną wiadomość, tym razem ręcznie napisaną, wsuniętą jej do ręki przez szefową sztabu. To była wiadomość od jej matki. Widziałam cię w telewizji. Pamiętam, jak śmiali się z nas, że żyjemy w strachu. Pamiętam, jak siedziałaś po nocach, czytając przy świecach. Płaczę teraz, Juanna, bo nie tylko mówiłaś za kraj, mówiłaś za mnie. Krupa przycisnęła notatkę do serca, a potem wstała. Cała sala posiedzeń Sejmu zwróciła się w jej stronę. Nie przyszłam tu, żeby wygrać, zaczęła cicho. Przyszłam tu, żeby posprzątać to, co zbyt długo gniło za tymi murami. Podniosła zdjęcie. Chłopiec w brudnych spodniach siedzi na schodku werandy, trzymając talerz zawiniętych pierogów. To byłam ja i to o nich wciąż walczę. Nawet niektórzy reporterzy byli wzruszeni. Kaczyński zakrył twarz, a Polska nie tylko patrzyła, ale płakała. Fala rosła. Główne stacje informacyjne zaczęły emitować segmenty zatytułowane Czy Kaczyński powinien zrezygnować? Niezależni dziennikarze odkryli stare zapisy finansowe łączące fundację non-profit Kaczyńskiego z podejrzanymi kontami offshore. Nawet dawni sojusznicy unikali go teraz na korytarzach Kapitolu. Ale w Senacie wydarzyło się coś mrożącego krew w żyłach. Senator Karski, demokratyczny poseł z zachodniej Polski, znany z łagodnego tonu i lojalności, wstał, odkaszlnął i rozejrzał się. Byłem tu 32 lata. Widziałem skandale, widziałem tuszowania, ale nigdy nie widziałem, żeby coś rozpadło się tak szybko i z taką prawdą. Odwrócił się do Kaczyńskiego. Myślę, że nadszedł czas, aby pan ustąpił. Po sali przebiegł szmer. Twarz Kaczyńskiego się zapadła. Popłynęły łzy. Próbował mówić, ale nic nie wyszło. Upokorzenie, które próbował zadać Juanie Krupie, teraz pochłonęło go jak pożar. Krupa milczała. Bez uśmiechu, bez spojrzenia, tylko bezruch, bo prawdziwa sprawiedliwość nie triumfuje, lecz trwa mocno i pozwala prawdzie działać. Właśnie gdy wydawało się, że upadek Kaczyńskiego jest kompletny, historia przybrała niebezpieczny obrót. Ochrona Sejmu wdarła się do sali. Szepty zamieniły się w krzyki.
Pracownik został złapany na włamaniu do prywatnego gabinetu posłanki. Znaleziono pendrive podłączony do zabezpieczonego laptopa połączonego z osobistą bazą danych Juanny Krupy. Nieznane intencje, ale podejrzenie było jasne. Aresztowana osoba wcześniej pracowała dla podkomisji współkierowanej przez samego Kaczyńskiego. Kamery uchwyciły wszystko, a Polska patrzyła w szoku. To już nie była polityka, to była próba obalenia na szeroką skalę. Krupa została szybko odprowadzona do bezpiecznego pomieszczenia pod ochroną Służby Ochrony Państwa. Siedziała sama, wpatrując się w ścianę, nieprzestraszona, tylko z ciężkim sercem. Byli gotowi posunąć się tak nisko. To oznaczało, że trafiła w sedno. Zamknęła oczy, pomyślała o swojej werandzie z dzieciństwa i obiecała sobie, bez względu na to, co się stanie, dokończę to. Gdy naród oczekiwał na wiadomości, do rąk Juanny Krupy trafił list. Należał do wdowy z Sanoka, 84-letniej pani Marii Kowalskiej. Właśnie straciła męża, Józefa, emerytowanego kierowcę autobusu, z powodu przemocy gangów, której Kaczyński odmawiał konfrontacji. List był napisany drżącym niebieskim atramentem. Pracował na tym autobusie, żeby wyżywić nasze dzieci. Nigdy nie narzekał, nawet gdy gangi żądały haraczu i celowały w niego z broni. A kiedy zobaczyłam, jak pani stanęła w obronie ludzi takich jak on, płakałam tak bardzo, że nie mogłam oddychać. Nie tylko broniła się pani przed Kaczyńskim, broniła pani Józefa. JuannaKrupa otarła oczy. Przez wszystkie lata jej władzy nic jej tak nie poruszyło. Spojrzała przez okno, słońce zachodziło nad Sejmem. To już nie była polityka. To była wojna o dusze zapomnianych i nie zawiodła ich. Sala posiedzeń Sejmu była pełniejsza niż kiedykolwiek. Kamery błyszczały. Reporterzy stali ramię w ramię. Agenci SOP obstawili ściany. Potem weszła ona. Posłanka JuannaKrupa weszła do biura nie jako polityk, ale jako człowiek niosący głos narodu, który zbyt długo był ignorowany. Jej oczy były pewne, jej kroki powolne, ale silne. W lewej ręce list wdowy. W sali zapadła cisza. Nie szła do swojego biurka. Podeszła prosto do głównego podium, zarezerwowanego tylko dla oficjalnych przemówień. Senatorzy spieli się. Krupa podniosła wzrok. Proszę o jednomyślną zgodę na przemówienie. Nikt nie sprzeciwił się. Rozłożyła list i zaczęła czytać na głos każde słowo, każde nasiąknięte łzami zdanie od pani Marii Kowalskiej. A kiedy skończyła, rozejrzała się. Nie obchodzi mnie, czy to będzie kosztować mnie pracę, powiedziała drżącym głosem. Bo jeśli opuszczę to miejsce, wiedząc, że walczyłam o ludzi, którzy zbudowali ten kraj, mogę wyjść z podniesioną głową. Niektórzy posłowie pochylili głowy, a na zewnątrz Polska płakała. Kilka chwil po tym, jak Krupa przemówiła, stało się coś, czego nikt się nie spodziewał. Senator Radosławski, zagorzały sojusznik i lojalista partii Kaczyńskiego, powoli wstał. Nie mogę ignorować tego, co widzieliśmy, powiedział cicho.
Głosowałem z senatorem Kaczyńskim przez lata, ale dziś głosuję za prawdą i w związku z tym proszę o wniosek. Proponuję formalne dochodzenie w sprawie niewłaściwego wykorzystania funduszy federalnych związanych z biurem senatora Jarosława Kaczyńskiego. Szepty zdziwienia odbiły się echem w galerii. Twarz Kaczyńskiego znów zbladła. Jego personel wzburzył się. Sala wybuchła gorącymi szeptami, dopóki marszałek Senatu nie uderzyła młotkiem. Wszyscy za? Ręce zaczęły podnosić się jedna po drugiej, z lewej i prawej strony, starsi i młodsi, niektórzy z drżącymi rękami, aż ponad 2/3 podniosło je. Wniosek został zatwierdzony. Dochodzenie było prawdziwe. Juana nie ruszyła się, nie triumfowała, po prostu szepnęła do siebie: dla Józefa, dla Marii, dla nich wszystkich. W swoich prywatnych kwaterach senator Kaczyński wpatrywał się w telewizor. Nagłówki były brutalne. Kaczyński pod lupą. Krupa demaskuje popsuty system. Polska jednoczy się za zapomnianymi. Jego telefon dzwonił bez przerwy. Darczyńcy, prawnicy, starzy przyjaciele, a potem jego brat. Jarosław, musisz przestać, zanim się pogrzebiesz. Po raz pierwszy od dziesięcioleci JarosławKaczyński płakał nie dlatego, że tracił władzę, ale dlatego, że w końcu zobaczył, co kosztowało go dążenie do niej. To jedno zdanie Juany Krupy zrobiło więcej niż go upokorzyć. Ujawniło go. Później tej nocy sporządził ciche, haniebne, ale skuteczne oświadczenie. Natychmiast wycofuję się z moich obowiązków w Senacie, dopóki sprawa nie zostanie rozwiązana. Nacisnął wyślij i w ten sposób konfrontacja dobiegła końca. Ale misja Juanny Krupy dopiero się zaczynała. Sala posiedzeń Senatu powoli pustoszała jak pole bitwy po wojnie. Personel szeptał z niedowierzaniem. Reporterzy tłoczyli się na korytarzach, wpychając kamery w oszołomione twarze. Ale JuannaKrupa cicho wróciła do swojego biura, unikając kamer, hałasu i uwagi. Usiadła sama. Jej ręce drżały, nie ze strachu, ale z ulgi. Zrobiła to. Nie planowała tej walki, nie prosiła o nią. Ale kiedy Kaczyński wstał i próbował ją upokorzyć przed narodem, coś w niej pękło. Bez złości, bez ambicji, przekonanie. Jeszcze raz wyjęła list wdowy, delikatnie go złożyła i umieściła w ramce na swoim biurku. Patrząc przez okno, nie czuła się potężna, czuła się odpowiedzialna. To już nie chodziło o ukaranie senatora. Chodziło o przebudzenie systemu, a po raz pierwszy od lat Polacy czuli, że ktoś walczy o nich. Jej telefon znów zawibrował. Wiadomość od prezydenta zaprzyjaźnionego kraju. Dumny z ciebie. Nie drgnęłaś, nie poddałaś się, mówiłaś za zapomnianych, zyskałaś ich zaufanie. Teraz wykorzystaj to mądrze. Krupa zamknęła oczy. Nie zrobiła tego dla pochwały, ale usłyszenie tego od prezydenta, zwłaszcza tego prezydenta, coś znaczyło, bo on nie pochlebiał. Zrozumiała to. Kilka chwil później zespół prasowy prezydenta wydał krajowe oświadczenie. To, co zrobiła dziś posłanka JuannaKrupa, to nie była polityka, to był patriotyzm. Bagno walczy twardo, Ale odwaga walczy twardziej, a dziś kraj zobaczył odwagę, w którą wierzy. W całym kraju zwolennicy rozświetlili media społecznościowe. Weterani, samotne matki, rolnicy, pielęgniarki, ludzie, którzy nie głosowali od lat, zaczęli udostępniać fragmenty przemówienia Krupy. Ona mówiła za mnie. Dziękuję, Juana. Zapomniani, nigdy więcej. Ludzie zaczęli wysyłać e-maile do jej biura. Nie tylko listy, ale stare zdjęcia, rodzinne historie, dziecięce rysunki, złożone flagi, butelki wody z dotkniętych domów, relikty polskiego bólu i dumy. Emerytowany górnik z Wałbrzycha napisał: Nigdy nie płakałem z powodu polityki, ale widząc, jak walczy o nas, płakałem. Oddała nam pani głos. Szkoły zaczęły wyświetlać fragmenty przemówienia Juany na lekcjach wychowania obywatelskiego. Pastorzy puszczali je w kościołach. Nawet niegdyś brutalni krytycy nazwali jej odpowiedź najbardziej ludzkim momentem, jaki polityka widziała od lat. Ale dla Juany nic z tego nie wydawało się zwycięstwem. Czuła, że to początek. JuannaKrupa cicho wróciła do sali Sejmu. Nie spodziewała się powitania, ale gdy weszła, coś się stało. Posłowie, personel, a nawet ochroniarze wstawali jeden po drugim. Owacja na stojąco nie tylko dla kobiety, ale dla tego, co zrobiła. Bez podziałów partyjnych, tylko szacunek. Skinęła głową z pokorą i zajęła miejsce, to samo, w którym siedziała, gdy senator Kaczyński próbował ją zniszczyć jednym publicznym atakiem. Ale to jej zdanie przełamało ciszę zapomnianego narodu. Panie przewodniczący, gdzie był pan, kiedy rodziny w robotniczej dzielnicy w Rudzie Śląskiej mogły wreszcie pochować swoich bliskich bez strachu, podczas gdy pan był zajęty finansowaniem kampanii wizerunkowych z lobbystami starej daty? I to zdanie zmieniło naród.